Cześć, siemanko, z tej strony Rejs. Dzisiaj kolejne trzy godziny na Glovo. Zobaczymy, czy będzie coś dzisiaj wpadać. Pogoda jest taka, jaka widać. Raz jest słońce, raz deszcz. Mam nadzieję, że tego deszczu będzie mniej niż więcej. Aktualnie coś tam siąpi. No a Was zapraszam do oglądania tego odcinka. I mamy pierwsze zamówienie, Pasibus w Galerii Warmińskiej. I będziemy wracać mniej więcej w to miejsce, gdzie teraz jesteśmy. Właśnie dostałem informację, że jest bonus za złą pogodę. I tak jak widać przede mną, no słabo to wygląda, ciemne chmury. A mam nadzieję, że jak będzie padać, to tylko przelotnie, tak jak teraz. Tak naprawdę teraz kropi, a miała być taka ładna pogoda dzisiaj. A tu ząg. Powiem wam, deszcz, śnieg, rozumiem, ale żeby taki lekki grad leciał, tego jeszcze nie grali. Super, dzięki. No, udało się szybko. Ale jest ciemno, jak zaraz coś walnie. Cały czas coś leci, taki śnieżek, taki grad. Nie wiadomo co. I tego na pewno na kamerze nie będzie widać. Jak już sobie jedziemy w tym gradzie, to dzięki wam za wszystkie pozytywne reakcje pod filmem, za wszystkie łapeczki w górę. I zachęcam do pozostawienia łapeczki zasięgowej pod tym filmem. A jak jeszcze tego nie robicie, to możecie zostawić suba, aby nie przegapić kolejnych materiałów na kanale. Ty no, grad leci. Ała. Glovo. Dzień dobry. Smacznego życzę, dzięki. czternaście pięćdziesiąt pięć. Kolejne zamówienie wskoczyło. Podwójne. I z dwóch miejsc odbieram. Jedziemy po kebab, później jakieś inne zamówionko z innej restauracji. I w dwa miejsca trzeba to dostarczyć. Ale śnieżyca się zrobiła. Szaro. Dzień dobry, Glovo cztery trzy osiem. Oto widzowie, widzieliście kiedyś bałwana na Glovo. No to macie okazję. Będę wyglądał jak bałwanik. To wszystko, tak?
Tak, i jeszcze te dwa Sprite'y.
A macie jakąś tą reklamówkę na to, żeby mi się to nie rozwaliło, czy nie?
Eee, mogę dać.
Jakiś worek, coś tego, nie? A nie, okej, to jest tylko ta, tak? Myślałem, że to jakiś burger. Dobra, to nie trzeba, okej. Sorry za kłopot.
Wpierw dowozimy kebaby w ten piękny, śnieżny wieczór. No jedziesz czy kurwa stoisz? A się krajobraz zmienił. Na zimowy. Dzień dobry. <laughs> Niestety, a wyszedłem, to nie sypało, a teraz sypie. Proszę uprzejmie, smacznego życzę. Do widzenia. Dobra, i jeszcze jeden kawałek. Kiedy to przestanie sypać? Mówię, ja mogę w taką pogodę jeździć, jest śnieg, chodniki są, nie są białe, więc jeszcze można fajnie jeździć. Tylko najbardziej martwię się o tą kamerę, bo ona nie jest wodoodporna. I tutaj może być przyps. No, ale mi, ja nic nie widzę na okularach, to mam biało, nie? Ciekawe jak tam wizja. Będę musiał przetrzeć kamerę. Dzień dobry. Proszę bardzo. I jeszcze napoje. Dzięki, smacznego. Do widzenia. Kolejne zamówienie. Zamówienie dostarczone, kolejne zamówienie wskoczyło. Sklep internetowy Biedronka. Także drodzy widzowie, jedziemy po kolej pieluchy do Biedry. Nawet mi się nie chce narzekać na to, że długo czekałem w kebabie. Naprawdę skupiam się na tym, żeby <laughs> żeby jakoś przetrwać to. No ale tam jest ładne niebo, nie? Mam nadzieję, że to idzie. Tam jest zachód słońca, to znaczy już dawno jest po zachodzie, jakieś pół godziny, ale jeszcze tam jest piękne niebo, a tu sypie śnieg. Ajajaj. Damy radę. Myślę, że już powoli ten śnieg się kończy. Przetarłem ogólnie kamerę. Mam nadzieję, że żadnych smug nie będzie. Jak będą, to przepraszam za to. No ale nie dam rady nic z tym teraz zrobić. Dobry wieczór, dziewięć cztery dziewięć. Tam jakieś pieluszki widziałem i napój.
To pewnie będzie to małe. Bo mam dwa, jedno duże, drugie małe.
A to ja biorę małe.
Tak, dziewięć cztery dziewięć, proszę.
<laughs> Super, dzięki. Jak to mnie prowadzi? Jakoś dziwnie. No dobra. Może zaufamy wujkowi Google. Chociaż temu Perunowi to bym nie ufał. No wiedziałem, że taką mi zafunduje Google przygodę. Kurwa, skąd on bierze te ścieżki? Ale tu jest błoto. Uuuu. Aż czuję, jak się za, zatopił, zatopiło koło. Jej. Można odtrąbić sukces. Nie wywaliłem się. Nie ubrudziłem w błocie za bardzo. Jest git. Dobry wieczór. Proszę uprzejmie. Dzięki. Do widzenia.
Teraz wpadło zamówienie z Auchan i to jest zamówienie dzielone kurierów. Jak tam jest Glovo Refund, to po prostu jest podzielone. Dobra, przejedziemy sobie. Albo nie, jadę normalną drogą. Wiecie, ja wiem, gdzie mnie te Google prowadzi i to nie jest dobra droga. Wolę sobie naokoło pojechać niż przez te błota. A tam to na pewno byłoby źle. W ogóle powiedzcie mi, widzowie, czy ja teraz jak mam te dzielone zamówienie z innym kurierem, to czy ja widzę jeszcze, czy tylko ja jestem przydzielony, ile kurierów jest przydzielonych? Dajcie znać w komentarzach. Bo w sumie pierwsze mam takie, że, że jest podzielone. Bo boję się, że pierwszy kurier weźmie wszystko lekkie, a mi zostaną same ciężkie rzeczy i będę musiał dymać z tym. Dzień dobry. Glovo mam, pewnie to dla mnie, co? Zostało drugie. Dobra, weźmiemy. Dzięki. Kurde, ciężkie. Cała zgrzewka tymbarka dwulitrowego. Dobra, widzowie, ja chyba już wiem. A tam przy opisie zamówienia było dwa na dwa. Więc ja byłem tym drugim kurierem, ale nie mogę podejrzeć, co było w tym zamówieniu. Da się jakoś tak, czy nie? Tylko opis zamówienia. Także listy mi nie pokazuje. O, i teraz pod górę. Proszę uprzejmie. Dziękuję również. Miłego wieczoru. Ale leciutka ta torba teraz jest bez tego pakunku. To <laughs> jakbym w ogóle jej nie miał. Nie mogła być taka pogoda od razu. Nawet gwiazdy widać. I mamy zamówienie. Mała Italia. Już tam byliśmy dzisiaj. Więc jedziemy jeszcze raz. Dzień dobry jeszcze raz. I właśnie tu jest problem, bo nie wiem. I chyba dwa z tego, co widziałem. zero dwa dwa i czterysta dwa. Super. I jeszcze tam jedno, nie? Super. Dzięki. Dosyć długo czekałem. Zobaczę podczas montażu, ile to wyszło i wyświetlę wam na filmie, ale powiem wam, że mam wrażenie, że to będzie moje ostatnie zamówienie. No chyba że rzutem na taśmie uda się jeszcze coś jednego. Dobry wieczór, proszę bardzo. Dziękuję, smacznego. Do widzenia. Okej, dostarczone. Teraz to drugie. A, hamule dobre.
Dobry wieczór. Proszę bardzo. Dziękuję, smacznego, do widzenia. Czy wpadnie nam jeszcze jedno zamówienie? Za dziewięć. Są dwie minuty do końca mojej zmiany dzisiaj, więc raczej już nic nie wpadnie. A winien jestem podsumowanie z dzisiejszego dnia. Słuchajcie, parę wniosków. Widzieliście, co się działo. Powrót zimy, grad, śnieg i Bóg wie co jeszcze, ale udało się to wszystko dowieść. Zarobiłem dzisiaj siedemdziesiąt siedem złotych i siedemdziesiąt osiem groszy. To wychodzi na trzy godziny niecałe dwadzieścia sześć złotych. A wszystko dlatego, że długo czekaliśmy w kebabie i długo czekaliśmy na te ostatnie zamówienie. I to nam trochę popsuło. Myślę, że przynajmniej jedną dostawę dodatkowo mógłbym zrobić, a może i dwie, jakby i wpadło coś jeszcze. Także dzięki Wam, że oglądaliście i zapraszam do kolejnych materiałów. Trzymajcie się cieplutko, hej!